Gotowy?
Gotowy.
Gotowy? Gotowy?
O kurna, stary. To jest baza, damn.
Ty.
Damn.
Co?
Oni tu odnawiają coś.
Ty, jest balkon. No to jest tak fajnie, fajnie to jest. Czysto w miarę, w porównaniu do tamtej strony. Toks. Nie słyszę tego, stary. Nie schodzimy tam na dół?
Poczekajmy, aż oni
Dobra, rzeczywiście. Jeszcze tutaj trzeba nagrać.
Musiałem lecieć przez okno.
Tutaj maczkami się strzelało. Najwyższy. Fajnie by było być na zegar, ale nie.
Na zegarowni. No, tam to kurwa. Ty, tu nie byliśmy.
Ty, nie było tego.
Nie byliśmy.
A nie, tu nie byliśmy rzeczywiście. Kurwa, tu fajnie.
Bo to innowacja najnowsza naszej marki.
Mega.
Mianowicie, jeśli rodzice wam nie zamykają drzwi, to już nie macie tych problemów, bo nie macie kurwa połowy drzwi, one się naturalnie nie zamykają. Ogólnie to działa w ten sposób, że tutaj macie urwane. Tak? Wcześniej nie było urwane, ale ktoś urwał.
A my tu byliśmy, debile.
My tu byliśmy? A faktycznie.
Tak, to jest ta baza z włóczek. Patrz, co tu jest.
Crazy.
Kliknij, kliknij.
Co to?
Nie, ten akurat nie może działać.
A co to?
Może działać? Czy nie?
Czekaj, zobaczmy.
Są przyciski do czegoś, do windy jakiejś.
Instalacja jest podłączona tam dalej. To może zadziałać akurat, nie?
No to, bo to takie wygląda.
Nie, tu nie o to chodzi, te przewody są wszystkie połączone dalej skalą.
Jakie tam są przyciski pod tym, no. Tam byliśmy. Tam. I w tym budyneczku też. Ty, jakie tu szyby są niepowybijane.
Nasza druga najnowsza innowacja. Zlew pełen chrzanu.
Dalej, dalej. Pokaż kibel.
Szkło?
A ten kibel jakiś chyba nie w tym miejscu, co powinien być.
To jest kolejny kibel.
Tam też u góry był kibel. Jest jakieś przejście. I tu są drzwi. O!
Zamknięte.
Ty. Kośli, co? Ej, tu dla Bora są włóczki. <laughs> Co ty zrobisz? Obierz tę łapę? Będziesz się bił z Borem?
Tak.
Boro! Boro! Mystery box, otwieraj. Nie, nie, Boro, nie.
Idziemy do domu.
Boro, tego.
Daj jedną, to zrobimy bitwę na miecze świetlne.
Tutaj, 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 unboxing, unboxing róbcie. Pod content.
Macie nóż?
Cicho, unboxing.
Wejdźcie na dach i rzućcie.
Cicho, nikt nie wie, co tam jest.
Ty, pokaż jedną.
Patrz, jaką mam brudną.
Zgarnij sobie. Nie są takie nowe.
Sorry, sorry. Rzuć, kurwa, rzuć.
Po filar!
Nie, debil, debil.
<laughs> Podpuściliście niewłaściwego człowieka.
I herbatka.
No, herbatka pójdzie. To pewnie jakiś lin.
Z prądem.